25 złotych?
Dla mnie bluzka w promocji.
Bilet do kina.
Pluszowy miś dla małej.
25 wafelków za złotówkę.
Bukiet kwiatów. Albo książka.
Dla mnie to szansa na normalne życie.
Kamila to moja przyjaciółka ze studiów.
To moja siostra.
Kamila to moja narzeczona.
Znamy się od 6 lat.
No, prawie 7.
Byłyśmy razem w grupie na handlu międzynarodowym.
Poznaliśmy się w kościele.
Kilka lat temu stwierdzono u niej stwardnienie rozsiane.
Bez leczenia nie mogę chodzić, pracować, normalnie funkcjonować.
Mogą jej pomóc zastrzyki z takiego leku.
Tysabri.
Jeden kosztuje 6400 złotych.
Kuracja trwa minimum 24 miesiące.
Polska jest jedynym krajem w Europie, który nie refunduje tego leku.
24 razy 6400.
To dużo, jak dla jednej osoby.
Ale niewiele, jak dla kilku tysięcy osób.
Tyle co nic.
Kawa i ciastko.
Kino.
Książka.
To tylko 25 złotych.
To moja szansa na życie bez bólu.